Pan wojewoda śląski Jarosław Wieczorek. Cel konferencji nieprzypadkowo znajdujemy się właśnie w Raciborzu i właśnie w towarzystwie pana rektora. Dzisiaj przed godziną zakończyło się czepkowanie studentów pierwszego i drugiego roku pielęgniarstwa i w związku z tym konferencja poświęcona właśnie tematowi pielęgniarstwa, nakładów na pielęgniarstwo w Polsce. Panie ministrze, oddaję panu głos.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak już tutaj pan rzecznik powiedział, spotykamy się dzisiaj nieprzypadkowo w Raciborzu. Tutaj od blisko 4 lat już funkcjonuje w ramach Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej kierunek pielęgniarstwa, kierunek, który powstał w roku 2017 i to jest jeden z kierunków, które w ostatnich latach powstawały w całym kraju, w skali całego kraju, które dają możliwość kształcenia pielęgniarek. Ja chcę Państwu powiedzieć, że od roku 2016 przybyło prawie 30 takich kierunków w skali całego kraju i to oznacza właśnie możliwość kształcenia osób w tym zawodzie, co jest konieczne, bo wiemy, jak wyglądają deficyty kadr, wiemy, że bardzo brakuje nam pielęgniarek, lekarzy i ja w związku z tym też bardzo dziękuję panu rektorowi za podjęcie tego ogromnego wysiłku organizacyjnego związanego z utworzeniem samego kierunku, z przejściem procesu akredytacji i oczywiście z dbałością o tą jakość kształcenia, która jest tutaj realizowana. Dzisiaj odbyła się uroczystość czepkowania, to jest taka dosyć symboliczna uroczystość, która mówi o wprowadzeniu do świata pielęgniarstwa. Za mną są bohaterowie tej uroczystości, którym serdecznie gratuluję, co bardzo symboliczne też w tym roku mieliśmy tą uroczystość nie tylko dla studentów pierwszego roku, ale też dla studentów drugiego roku, bo niestety rok temu ta uroczystość nie mogła się odbyć ze względu na stan epidemii, w jakim się wtedy znajdowaliśmy. Przypomnę, że rok temu było więcej znaków zapytania, mieliśmy dalej posunięty, głębszy lockdown. Teraz jak tylko jest możliwość, ta uroczystość czepkowania się odbyła i to mnie bardzo cieszy, że są młodzi ludzie, którzy podjęli według mnie bardzo dobrą decyzję, ale decyzję niełatwą, decyzję charakteryzującą się dużą dojrzałością wyboru ścieżki życiowej, która polega na niesieniu pomocy innym. I oczywiście rolą państwa jest nie tylko mówienie ciepłych słów, ale zagwarantowanie pewnej pozycji i sytuacji finansowej tym, którzy podejmują taką decyzję o wyborze swojej ścieżki czy kariery zawodowej żeby być, żeby pracować jako pielęgniarka, jako pielęgniarz, ale to oczywiście też dotyczy położnych i innych zawodów medycznych. Dlatego jednym z pierwszych działań po pandemii, które zaproponowałem w postaci projektu ustawy, było zagwarantowanie, że osoby młode, które będą wchodziły do zawodu, będą zarabiały nie mniej niż konkretne kwoty, które będą wskazywane w tej ustawie, a ustawa jest tak skonstruowana, że zapewnia mechanizm indeksacyjny, czyli nie mówimy tutaj tylko o kwotach najniższego wynagrodzenia dla pielęgniarek i pielęgniarzy, ale mówimy również o tym, że co roku automatycznie te wynagrodzenia będą rosły, ponieważ one są zapisane jako pewna relacja w stosunku do średniego wynagrodzenia w gospodarce. Jeżeli to wynagrodzenie rośnie, to automatycznie będzie rosło najniższe wynagrodzenie w sektorze medycznym. Tutaj, jeżeli chodzi o pielęgniarstwo, warto zauważyć, że jednocześnie dokonaliśmy w tej ustawie bardzo ważnej zmiany, która kwalifikuje pielęgniarki, które posiadają licencjata, właśnie do tej grupy, gdzie jest wykształcenie wyższe. Wcześniej ta sytuacja była taka, że oba te poziomy wykształcenia były rozróżnione. Mówię tutaj o poziomie magisterskim i licencjackim, a my je połączyliśmy, oczywiście oferując ten wyższy wskaźnik. Na tą chwilę od 1 lipca każdy, kto ukończy studia, będzie wchodził do zawodu z gwarancją zarabiania pensji zasadniczej, co jest równie ważne, 4200 zł. I ta gwarancja państwa będzie obowiązywała od lipca i w kolejnych latach będzie rosła, tak jak będzie rosło średnie wynagrodzenie w gospodarce. Myślę, że warto też powiedzieć, że te perspektywy na najbliższe lata są bardzo optymistyczne. Rząd pana premiera Morawieckiego podjął decyzję o tym, że nakłady na ochronę zdrowia będą rosły w tempie 7% PKB w kolejnych latach. Ta perspektywa dojścia do 7% PKB została zarysowana na rok 27, ale ta deklaracja, to zwiększenie nakładów ma również ogromne znaczenie dla poziomu wynagrodzeń. To oznacza, że wynagrodzenia medyków wzrosną, partycypując w tym wzroście nakładów, co najmniej o 30% w tej perspektywie 27 roku, bo o tyle wzrośnie sama stopa procentowa, która mówi o nakładach na ochronę zdrowia. I beneficjentami tego będą właśnie osoby, które będą kończyły studia pielęgniarskie, będą absolwentami i w kolejnych latach będą właśnie korzystały z tego wzrostu nakładów. Ta atrakcyjność i zwiększanie atrakcyjności wynagrodzenia ma fundamentalne znaczenie jako zachęta dla kształcenia. Bo chcę też powiedzieć bardzo wyraźnie, że w ostatnich latach państwo polskie dokonało pewnego fundamentalnego przełomu, można tak powiedzieć, jeżeli chodzi o skalę kształcenia. Szanowni Państwo, my w perspektywie ostatnich 5 lat zwiększyliśmy liczbę studentów na kierunkach, które dotyczą pielęgniarstwa, położnictwa, mniej więcej z 11 tysięcy do 18 tysięcy w tym ostatnim roku akademickim. To jest potężna zmiana, która no może nie podwaja, ale jednak to jest zmiana skokowa. I tutaj, żeby ten obrazek atrakcyjności kształcenia medycznego dopełnić, prowadzimy w tej chwili również negocjacje z Komisją Europejską. Te negocjacje oczywiście dotyczą Krajowego Planu Odbudowy i w ramach tego planu negocjujemy instrumenty wsparcia dla osób, które będą studiowały na kierunkach medycznych, między innymi na pielęgniarstwie, ale to też dotyczy ratownictwa. I sytuacja w tej chwili wygląda w ten sposób, że na stole jest położona przez nas oferta, czekamy na dyskusję z Komisją Europejską, żeby każdy student pielęgniarstwa, każdy student ratownictwa otrzymywał stypendium w ramach kolejnej zachęty do studiowania, czyli nie tylko gwarancja zarobków, ale gwarancja bieżącego wsparcia nawet w momencie właśnie wykonywania czy studiowania, czy wykonywania tych obowiązków szkoleniowych. W tej chwili dyskutujemy o takiej kwocie rzędu 1500 zł stypendium i myślę, że to też będzie kolejnym instrumentem, gdzie państwo polskie pokaże, że zachęca wszystkich do tego, żeby ten deficyt kadr, z którym mamy do czynienia, czy w obszarze lekarzy, czy pielęgniarek, czy ratowników, żeby go możliwie szybko nadrabiać. Oczywiście to nie jest perspektywa roku, ale odwracamy trendy i to ma fundamentalne znaczenie. Szanowni Państwo, podsumowując, bardzo się cieszę i jeszcze raz dziękuję rektorowi za podjęcie tego ogromnego wysiłku organizacyjnego. Gratuluję Państwu dobrego wyboru, trudnego, ale z całą pewnością dobrego, niesienie pomocy innym i gwarancja państwa, że będzie to doceniane finansowo. To są te podstawy nowego modelu, w którym nakłady na zdrowie będą systematycznie rosły. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Teraz głos zabierze rektor Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Raciborzu, dr Paweł Struzik.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że Ta uroczystość czepkowania w PWSZ w Raciborzu jest szansą do przekazania tak dobrych informacji. Wspieranie studentów w ich ścieżce, najpierw na studiach, później w ścieżce zawodowej, to jest powinność każdej uczelni i również nasza uczelnia tego typu działania realizuje. Przyłączam się do gratulacji pana ministra wszystkim młodym ludziom, którzy dzisiaj odebrali ten symbol łączności z pielęgniarkami. Serdecznie, serdecznie gratuluję. Jako uczelnia dokładamy wszelkich starań, żeby kierunek pielęgniarstwo nie tylko był stabilny formalno-prawnie, ale także żeby się rozwijał. Pierwsza myśl, ta stabilność formalno-prawna jest dzisiaj zagwarantowana w 100%. Uczelnia otrzymała w kwietniu akredytację na kolejne 3 lata kształcenia i to pozwoli nam w sposób spokojny rozwijać proces kształcenia. Dysponujemy fachowcami, świetną kadrą, która ten proces gwarantuje. Idąc dalej, uczelnia zainwestowała znaczne środki, również i finansowe, ale i organizacyjne, i merytoryczne, i formalno-prawne w to, aby w Raciborzu powstało Centrum Symulacji Medycznej Wysokiej Wierności. To jest ośrodek, który dzisiaj jest standardem w każdej uczelni, która poważnie traktuje kierunki medyczne czy paramedyczne, jak w naszym przypadku. Nasze centrum, obiekt o powierzchni prawie 600 m2, proponuje 6 sal do nauczania różnych umiejętności pielęgniarskich, w tym również działań na symulatorach, czynności nagrywanych, czynności, które mogą być wielokrotnie powtarzane i mogą być analizowane przez prowadzących, przez nauczycieli akademickich. Chcielibyśmy, naszą ambicją jest również to, aby ustabilizowanie kierunku pielęgniarstwa w Raciborzu znaczyło również drugi stopień, czyli studia magisterskie. Od nowego roku akademickiego uczelnia podejmie intensywne działania, żeby w tym kierunku podążać. Mamy tutaj nadzieję na przychylność pana ministra, ministerstwa i pomoc w tym zakresie. Ta uroczystość pielęgniarstwa ma charakter symboliczny i bardzo podniosły. Jako rektor PWSZ w Raciborzu bardzo dziękuję panu ministrowi Niedzielskiemu, że uświetnił swoją osobą naszą uroczystość, a tym samym wysłał <clears throat> jednoznaczny sygnał do wszystkich kadr kształcących się. Warto to robić, Pomagamy Wam, obserwujemy Wasz proces rozwoju, Waszą ścieżkę kariery. Dzisiaj na wykładzie inauguracyjnym była mowa, jak różnorodna ścieżka kariery pielęgniarki może tak naprawdę być. Mamy tutaj nieograniczony zespół różnego typu ścieżek kariery do wyboru, do koloru, chciałoby się powiedzieć kolokwialnie. Podsumowując, jeszcze raz dziękuję za uświetnienie tej uroczystości panu ministrowi i wszystkim osobom zaproszonym. Pamiętajmy, że uczelnia i kształcenie kadr paramedycznych jest ściśle związane również z otoczeniem. Bez możliwości odbywania praktyk, bez możliwości współpracy ze szpitalami, z innymi ośrodkami medycznymi, tak naprawdę kształcenie na kierunku pielęgniarstwo nie byłoby możliwe. Dlatego pozwólcie mi Państwo przy okazji tego dużego zasięgu jeszcze raz wyrazić swoją wdzięczność. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie, panie rektorze. Proszę o zabranie głosu pana wojewodę śląskiego Jarosława Wieczorka.
Bardzo dziękuję, panie ministrze, magnificencjo. Szanowni Państwo, to już prawie półtorej roku, jak Polska, świat, województwo śląskie zmaga się z jednym z najtrudniejszych przeciwników, który stanął na naszej drodze. Czyli mówimy oczywiście o tym nierozłącznym koronawirusie, który jest z nami już tak długo. Szanowni Państwo, ja doskonale pamiętam te początki, które również rozpoczynały się tutaj, na ziemi raciborskiej, gdzie ręce i rękawice zostały rzucone, a wyzwanie zostało podjęte przez personel medyczny. Przez personel medyczny Szpitala Powiatowego w Raciborzu, który współpracuje w sposób wyjątkowy z Wyższą Szkołą Pielęgniarstwa w Raciborzu. Mówię o tym, Szanowni Państwo, dlatego, że wówczas tym osobom, tym ludziom nie zabrakło odwagi. Nie zabrakło odwagi, żeby podjąć rękawice i wyzwanie w walce o zdrowie, życie i bezpieczeństwo naszych obywateli. Dzisiaj jesteśmy w takim miejscu i w takim czasie, gdzie z pewnym optymizmem możemy patrzeć w przyszłość. Przeszliśmy bardzo długą drogę z licznymi zakrętami, czasami bardzo ostrymi zakrętami. Natomiast ta droga, która jest za nami, daje nam światełko w tunelu, daje nam szansę do pozytywnego myślenia i do powrotu do normalności. Bardzo serdecznie chciałem podziękować. Podziękować przede wszystkim właśnie pielęgniarkom, położnym, osobom, które często bezinteresownie wspierały walkę z tym niewidzialnym przeciwnikiem, że były gotowe poświęcać własne zdrowie, niestety w wielu przypadkach również zapłaciły najwyższą cenę.
I być może to jest taki moment, kiedy symbolicznie z jednej strony dziękujemy, że są osoby, które są skłonne podjąć się tego trudu i tego wyzwania, tym bardziej widząc, z jakimi niebezpieczeństwami również ten zawód może się zmierzyć. I za to bardzo dziękuję i serdecznie jeszcze raz gratuluję. To jest ten etap, gdzie pielęgniarki, cały personel medyczny dołożył naprawdę bardzo dużo do tego, że dzisiaj Polacy mogą myśleć o wakacjach, mogą myśleć o urlopie, mogą myśleć o normalizacji życia społeczno-gospodarczego. Jest jeszcze jeden element teraz bardziej optymistyczny. Chcielibyśmy, aby ten program szczepień, narodowy program szczepień dobrnął do tego szczęśliwego finału odporności populacyjnej. Również to właśnie pielęgniarki. Sektor medyczny dzisiaj stoi na samym froncie wspierania tego przedsięwzięcia, jakim jest Narodowy Program Szczepień. Panie ministrze, proszę się nie gniewać, ja dzisiaj same ciepłe słowa. I jeszcze powiem ciepłe słowa w stosunku do pana ministra, bo to na ziemi śląskiej cieszymy się, że pan minister jest, ale ogrom wsparcia i w zakresie tym instytucjonalnym, i w zakresie mentalnym, ale również ten, o którym mówimy dzisiaj w perspektywie przyszłościowej, czyli 7% PKB, normalizacja wynagrodzeń, perspektywa dla tych wszystkich, którzy się tego zawodu będą podejmować. To są niesłychanie trudne wyzwania, także z punktu widzenia ułożenia systemu. I myślę, że doświadczenie pana ministra jeszcze z wcześniejszych lat są taką rentą i rękojmią, że to naprawdę się powiedzie. Także bardzo serdecznie, panie ministrze, za to dziękuję, a wszystkim gratuluję.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo. Szanowni Państwo, przechodzimy do etapu zadawania pytań. Bardzo serdecznie proszę o jedno pytanie na jedną redakcję. Szanowni Państwo, jest was bardzo dużo. Jesteśmy w dość ograniczonym pomieszczeniu, więc chciałbym, żebyśmy przez tą fazę zadawania pytań przebrnęli jak najszybciej. Więc proszę bardzo, zaczynamy Radio Z.
Szanowni Państwo, tutaj jeżeli chodzi o kwestię dalszych decyzji dotyczących obostrzeń, to prowadzimy jeszcze dyskusję. Mam nadzieję, że do końca tego tygodnia przedstawimy informacje, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że te kolejne etapy będą dotyczyły okresu wakacyjnego, który wszyscy już planujemy. Będziemy starali się do końca tego tygodnia przedstawić Państwu bardzo już konkretne propozycje, ale chcę jednocześnie pokazać, że poziom liberalizacji różnych regulacji dotyczących obostrzeń w Polsce jest już w tej chwili bardzo wysoki. To znaczy, porównując nas z innymi krajami, w których dopiero w gruncie rzeczy, tak jak we Francji, znosi się godzinę policyjną, to można powiedzieć, że ta skala poluzowań, która ma miejsce w Polsce, no jest, powiedziałbym, daleko bardziej zaawansowana niż jest to w innych krajach europejskich. Jeżeli chodzi o kwestię drugiego pytania, czyli tego, jaką mamy ofertę dla pielęgniarek, to chciałem powiedzieć, że ta oferta, jej pierwsza część pojawiła się tuż po końcu trzeciej fali. Jest nią ustawa, czy projekt ustawy jeszcze cały czas gwarantujących minimalne wynagrodzenia i to jest rozwiązanie kompleksowe dotyczące nie tylko środowiska pielęgniarek, ale środowiska całego sektora medycznego. Ta ustawa jest tak skonstruowana, że państwo daje gwarancję, że pracownicy zatrudnieni w podmiotach leczniczych nie będą zarabiali mniej niż konkretne wskaźniki odnoszące się do średniego wynagrodzenia w kraju. Co oznacza, że jeżeli to wynagrodzenie wzrośnie w przyszłym roku, mówię o średnim, to oczywiście też te najniższe wynagrodzenia pójdą do góry. Realny koszt tego ruchu, który został zaproponowany w ustawie o najniższych wynagrodzeniach, to jest blisko 4 miliarda złotych na pół roku, czyli koszt tego rozwiązania roczny to jest blisko 8 miliardów złotych, które pójdą strumieniem prosto na wynagrodzenia osób zatrudnionych w sektorze medycznym. Ale to nie jest koniec. Dalej prowadzimy rozmowy na forum zespołu trójstronnego, na którym zresztą zostało podpisane porozumienie sankcjonujące ustalenia, które są w projekcie ustawy. Przypomnę też wszystkim Państwu, że to porozumienie zostało przyjęte w atmosferze kompromisu, bo zgodzili się na nie pracodawcy i pracownicy. Strona pracownicza składa się z trzech organizacji, gdzie dwie głosowały za tym rozwiązaniem, a tylko jedna miała wątpliwości i to są właśnie organizatorzy wczorajszego strajku ostrzegawczego. Więc rozwiązanie, które jest pierwszym etapem, zostało przyjęte jako rozwiązanie kompromisowe, ale nie zatrzymujemy się w tym punkcie. Te rozmowy będą kontynuowane, bo w perspektywie wzrostu nakładów do 7% PKB prowadzimy dalej rozmowy z tymi organizacjami związkowymi, również zaproszenie, z którego ostatnio nie skorzystała przewodnicząca właśnie Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych jest na stole. Cały czas zapraszamy do rozmów i teraz będziemy już rozmawiali nie o uporządkowaniu tego etapu początkowego, tylko o zbudowaniu ścieżki wzrostu wynagrodzeń do roku 2027, tak żeby była gwarancja partycypacji, czyli udziału wszystkich grup zatrudnionych w sektorze medycznym w tym wzroście nakładów. Sam wzrost nakładów jest rzędu powyżej 30%, a jeżeli PKB będzie rosło dynamicznie, to na pewno możemy liczyć na większe wzrosty, więc w tym znaczeniu mamy zdefiniowany punkt wyjścia i teraz będziemy rozmawiali o perspektywie budowania ścieżki wzrostu wynagrodzeń do roku 2027.
Proszę, kolejne pytanie. TVN24.
Panie ministrze, ja chciałam zapytać o organizację koncertów i festiwali tylko dla osób zaszczepionych. Czy to był umyślny ruch mający na celu zachęcić ludzi do szczepień? Czy bierzecie pod uwagę taki krok, że na przykład osoby z certyfikatem covidowym albo z negatywnym testem PCR również w tych koncertach będą mogły brać udział? I chciałam jeszcze tylko dopytać o kwestię tej nowelizacji ustawy i fizjoterapeutów, którzy alarmują, że będą zwalniani, dlatego że będą za drodzy dla podmiotów medycznych.
To ja może zacznę od tego drugiego pytania, że absolutnie tak nie będzie, ponieważ pieniądze na te podwyżki, czyli na te gwarancje, otrzymają z Narodowego Funduszu Zdrowia. Narodowy Fundusz Zdrowia w czerwcu przeprowadzi akcję taką zbierania poziomu tych wynagrodzeń, które są poniżej tego progu, który jest zaznaczony w ustawie, i zbierając te informacje przygotowany zostanie ryczałt, który zostanie przekazany do szpitali. Czyli z punktu widzenia podmiotu leczniczego ta operacja ma charakter neutralny, nie oznacza zwiększenia obostrzeń. Jeżeli chodzi obostrzeń, przepraszam, obciążeń finansowych. Jeżeli chodzi o kwestię zgromadzeń. Szanowni Państwo, tutaj dokonaliśmy pewnego wyboru w zależności od obiektu, bo te koncerty mogą być również na stadionie, gdzie jest w tej chwili 25% możliwości zajmowanych miejsc, ale rzeczywiście postawiliśmy na to, że osoby, które są zaszczepione, nie są wliczane do limitów. I w tej chwili w rozporządzeniu epidemicznym jest bardzo wyraźnie na każdym kroku podkreślane, że w dane limity nie wchodzą osoby zaszczepione, a nie wchodzą dlatego, że po prostu nie stanowią zagrożenia epidemicznego w czasie odbywającego się wydarzenia. Dotyczy to tak samo koncertów, dotyczy to też rejestrowanych zgromadzeń, dotyczy to tak samo meczów piłki nożnej, dotyczy to również kin, dotyczy to również hoteli. Więc to nie jest rozwiązanie ukierunkowane na jakiś jeden typ eventu, tylko to jest rozwiązanie, które w całości ma budować po prostu pewną kulturę bezpieczeństwa epidemicznego. W tym sensie rzeczywiście może dojść do takich sytuacji, bo rozumiem, że do tego pani się odnosi, kiedy koncert, na który jest limitowa działalność w poziomie 250 osób, ale przyjdzie więcej osób zaszczepionych, no to większość będą stanowiły. Ale to nie jest forma dyskryminacji, to jest forma zabezpieczenia epidemicznego.
Czy osoby z negatywnym testem mają?
Pani redaktor, pani pozwoli zadać pytanie.
Znaczy ja jeszcze odpowiem, bo tutaj pani mówiła, rzeczywiście Unia Europejska wprowadziła certyfikaty covidowe, które są nie tylko dla osób zaszczepionych, ale są również dla osób, które mają wykonany test i mają status ozdrowieńca. My w tej chwili dzisiaj bądź jutro już na telefon Apple'a, czyli system iOS, udostępnimy aplikację, która umożliwia czytanie tych certyfikatów i pod tym względem one będą możliwe do zastosowania już w najbliższym czasie, a wtedy będziemy się po prostu zastanawiali, czy nie poszerzyć tej bazy, bo będzie po prostu możliwość udokumentowania tego statusu.
Przepraszam, zanim oddam głos Polsatowi, taka jedna konstatacja. Pierwsze pytanie dotyczyło tego, co mamy dla pielęgniarek dodatkowo, jaką gratyfikację, a kolejne pytanie dotyczyło tego, czy jak podniesiemy pensję fizjoterapeutom, to ich nikt nie zwolni z pracy. Szanowni Państwo, przepraszam, ale takie krótkie podsumowanie, czyli jak jest za mało, jest źle, jak jest za dużo, też jest źle. Polsat, proszę.
Panie ministrze, chciałem zapytać o kwestię wyjazdów turystycznych do Czech, a konkretnie powrotów z takich wyjazdów. Czesi ostatnio poluzowali nieco przepisy, chociażby dopuszczając możliwość takich wyjazdów nawet do czeskie rodziny dla osób zaszczepionych pierwszą dawką szczepionki przeciwko koronawirusowi. A jak wygląda właśnie kwestia powrotów z Republiki Czeskiej z takich wyjazdów turystycznych?
My mamy tutaj podejście zdefiniowane bardzo wyraźnie, to znaczy to zaszczepienie musi być dwoma dawkami i tak jak w przypadku certyfikatu unijnego, to jeszcze musi upłynąć pewien czas, który został określony na poziomie europejskim na 2 tygodnie po drugiej dawce, żeby ten certyfikat był ważny. My ten temat możliwości nadania pewnego statusu po jednej dawce dyskutowaliśmy z Radą Medyczną i doszliśmy jednak wspólnie do przekonania, że musimy tutaj zgodnie właśnie z tymi kryteriami jakości definiować podejście i tutaj podjęliśmy rzeczywiście świadomą decyzję, że muszą być dwie dawki.
Proszę bardzo, czy jest jeszcze kolejne pytanie? Proszę bardzo, Nowiny Raciborskie.
Panie ministrze, Nowiny Raciborskie, lokalny portal Nowiny.pl. Znajdujemy się w Raciborzu, gdzie od 15 miesięcy szpital Jest w dużej części covidowy, nie jest dla każdego pacjenta. Czy można powiedzieć coś perspektywicznie dla tych wszystkich, którzy czekają, żeby na przykład ze złamaną nogą tutaj się udać na urazówkę, której nie ma? To już jest długi okres. Ponadto jeszcze jest taka zapowiedź, że wskutek reformy rządowej szpitalnictwa w Polsce ministerstwo przejmie szpitale i taki szpital jak szpital w Raciborzu może stać się szpitalem zakaźnym już na zawsze. Czy pan może się odnieść do